Dzień dobry Państwu. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. To, to jesteśmy w tym sadzie już po raz któryś i jest to sad pocięty i chcemy tutaj opowiedzieć krótko o tym sezonie, bo sezon jest nietypowy. Wcześniej był ciepły i, i wydawać by się mogło, że już będzie kwitnienie. W niektórych sadach jest to kwitnienie, jest różowy pąk, ale nie w tym naszym rejonie. Oglądamy drzewka siedmioletnie Jonaprince'a i proszę popatrzeć, że to jest faza jeszcze zielonego pąka. Zielonego, ja tu nie widzę różowego, tutaj gdzieś tam widzieliśmy, nie pamiętam. Tutaj jeszcze do różowego nam brakuje trochę. O, ale tutaj jest jeszcze skulony zielony pąk. To jest, to jest sytuacja dobra, bo mm, mm, te pąki się nie rozwinęły i one są jeszcze odporniejsze na te warunki, które mam nadzieję już będą trochę cieplejsze niż dotychczas, chociaż już było tutaj po minus dwa trzy stopnie. Nic się na pewno nie stało. Natomiast chcę trochę poopowiadać o sadzie. Ten sad od kilku lat jest już tak dobrze prowadzony. Jest to sad przy tutaj drutach i tutaj jest taki palik bambusowy, który sięga do wysokości trzy i pół metra. Nawet wysokość tutaj może parę, parę centymetrów wyżej, ale to jest około trzy i pół metra. I teraz no, oczekujemy, czekamy. Otrzymałem informację, że tu była już dwukrotnie miedź siedemset max była potrzebna, ponieważ te listki są rozwinięte i tu warunki do infekcji wcześniej było dużo cieplej, były. Listki się rozwinęły, więc porażenie parchem raczej już tu nie było warunków w tym, w tym rejonie na porażenie parchem. To jest dobra sytuacja. Pytanie teraz, co robić, no bo te pąki zaczną się rozwijać, będzie różowy pąk i, i, i co by tu trzeba zrobić, żeby zabezpieczyć przeciwko tym chłodom.
No bo to rzeczywiście, żeby gdyby spadła i by była taka i niższa temperatura, no to może i byłaby potrzeba, i nawet byłaby zastosowania preparatów, <clears throat> które sprzyjają lepszemu przezimowaniu. Myślę o haskonie i algaranie. Algaran i haskon, ale algaran głównie stosujemy po to, żeby, żeby było lepsze zawiązywanie, żeby te pąki nie zmarzły, ale przy okazji to zasilanie pąków i tych listków to po to, żeby drzewa w tym czasie, bo niektórzy tego nie robią albo zapominają, a ja znam osoby, które w takiej fazie i trochę bardziej rozwiniętej stosują duże ilości tych mikroskładników. Bor, cynk, mangan stosują w większych ilościach niż w zaleceniach. Sprzyja lepszemu owocowaniu. Takie warunki myślę, że mogą przyjść i tak się też zapowiada, chociaż ma, ma być pogoda cieplejsza, ale gdyby takie sprzyjały się, to i potrzeba przed wystąpieniem przymrozków i po wystąpieniu zastosować te preparaty. I teraz pytanie jest takie. No i też jest taka uwaga, co sadownicy dotychczas wykonywali w tych niektórych sadach. W niektórych sadach to była taka panika. Wcześniej było trochę ciepło i ja uważam, że nie było potrzeby jakiejś wykonywania zabiegów nawet grzybobójczych, chociaż miedź tu, yy, preparaty miedziowe się przydały, bo po prostu opryskuje się miejsca, gdzie po, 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 po cięciu, więc się trochę to dezynfekuje, no ale w razie czego te preparaty były stosowane. Niektórzy sadownicy w tym czasie robili różne rzeczy. Pytali mnie już z dziesięć dni temu, a jak z mączniakiem, a jak z przędziorkiem, pordzewiaczem. Tam specjalnie takich warunków i na preparaty grzybobójcze, i na preparaty, preparaty mączniakobójcze, czy inne jeszcze nie było, chociaż w niektórych sadach, tam gdzie, tam gdzie był przędziorek i on jeszcze w niektórych sadach to zaczął się wylęgać, to to może i była potrzeba, ale tutaj nie było takiej potrzeby. Ja to jeszcze przy okazji tutaj omówię, pokażę cięcie, więc ten sad jest Tak prowadzony, no troszkę za gęsto. Można by to było przyrzedzić, szczególnie w górnej partii. Tu widać, że tu jest dobrze cięte, drzewa wyszczuplone. Tutaj jest na całości, nie ma tu przerwy między piętrami. Ona nie jest taka potrzebna, bo one są wyszczuplone. Nie za bardzo, także tutaj tych, tych pędów jest na tyle dużo, że, że wystarczy. Poza tym proszę zwrócić uwagę, te drzewa, patrząc na wszystkie drzewa, one są bardzo dobrze zapąkowane. Przyczyną był rok tamten, w lato i jesień tamtego roku była sprzyjająca do powstawaniu pąków kwiatowych, była sprzyjająca owocowaniu, ale i powstawaniu pąków kwiatowych. Także one zapowiadają się bardzo dobrze, no ale teraz chodzi o to, żeby nie zmrozić to drzewo. A warunki są trochę no, nietypowe, nie takie jak w tamtym roku. W tamtym roku było troszkę cieplej, ale też wolniej się te drzewa rozwijały, natomiast w tym roku no, wydawało się, że już tu będzie kwitnienie, że będzie początek kwitnienia, natomiast przez dłuższy czas były pąki w postaci zielonego pąka, bo to już jest rozwinięty bardzo zielony pąk, że one się rozwiną i, i jakby wydawało się w niektórych miejscach, że one się trochę rozchylają, natomiast dalej się nie rozwijają, no to warunki decydują o tym. Są sprzyjające dla sadowników, bo no, nie stwarzają takiej potrzeby no, interweniowania, opryskiwania preparatami przeciwko przymrozkom. Zresztą tu takich chyba nie było, tylko był preparat miedziowy. Ale może co do cięcia i formowania. Więc troszeczkę jest według mnie zbyt gęsto tych, tych pędów bocznych, ale pąków kwiatowych jest bardzo dużo. Więc dla mnie w tej części to obcięcie pędów jest prawidłowe, natomiast w górnej części o takie pędy jak ten mogły być wycięte, tamten drugi też i tu niektóre inne. Także to takie drobne cięcie. W naszym rejonie nie było specjalnie niskich temperatur i sady wyglądają tak, albo są trochę bardziej rozwinięte. Byłem w miejscach różnych i nie widziałem przemarznięć, silniejszych przemarznięć, czyli tutaj nie ma co kroić tych pąków, bo i tak wiem, że one nie są zmarznięte i jest wszystko w porządku. Ale Są takie miejsca, gdzie jest cieplej, no i tam szczególnie drzewa pestkowe, no rzeczywiście zaczynają kwitnąć, natomiast ziarnkowe, tak jak tutaj jabłka, no mamy sprzyjającą, sprzyjające warunki dla zimowania, no ale teraz czekamy, żeby było trochę cieplej. Dzisiaj, tak jak widzicie, jestem ubrany po zimowemu i tak jest pięć osiem stopni. Od rana jest taka pogoda, więc nie było potrzeby wykonywania żadnych zabiegów przeciwko przymrozkom, chociaż to niektórzy wykonywali i szczególnie na gruszach pytali, jakie preparaty. No tam wiadomo, że trzeba było i na miodówkę też pryskać, także kilka oprysków na grusze zostało zrobionych. Tutaj nie było takiej potrzeby. Tu jest rejon głównie drzew ziarnkowych. Obok też są sady z drzewami pestkowymi i tam jak drzewo zakwitło, no to tam można spotkać, że pąki kwiatowe i kwiaty w pąkach kwiatowych są zmarznięte. No była zbyt niska temperatura i, i, i to spowodowało taką sytuację. Tutaj nie było takich warunków, więc warunki sprzyjają dalej owocowaniu. Sad był cięty, tu chyba widać z platformy. Może troszkę zbyt szeroko jest, ale nie jest jakiś wielki błąd. Ważne, że tu jest trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów, z tamtej strony sześćdziesiąt i tu nie potrzeba zawężać, bo tu mamy przecież i żywopłot i bez problemu tu ciągnikiem się przejedzie. Po tej drugiej stronie mamy trzy, trzy i pół metra, więc bez problemu też się przejedzie. A jeszcze może zwrócę uwagę, sad jest zaopatrzony w nawadnianie. Tam widać, jest studnia głębinowa i tutaj te linie kroplujące występują wzdłuż rzędu. I teraz może przechodzimy dalej. Tutaj mamy też, ja tu wszędzie patrzę, wszędzie jest w niektórych miejscach lekko, pędy są boczne wszędzie, ale wszędzie jest kwiat, tu nie ma pąku bezkwiatowego. No może i niedobrze, bo niektórzy mówią, że czasami wystarcza, żeby tutaj za pąkiem liściowym przyciąć, to by był ten taki wzrost silniejszy, ale, ale tu nie ma aż takiego problemu. Patrzymy wyżej. Tutaj też jest o, taka odległość od, od pnia i na u góry może troszkę zbyt szeroko, można by było to Przyciąć i przechodzimy dalej. Drzewa są tu, w razie czego te pnie widać, tu nie chorują.